Siema! E, Dzisiaj mamy kolejnego gościa specjalnego w naszym speedrunie bez Hetmana. E, Jest to Bodzio, e, znany ze swojego własnego...
Siemano. <laughs> Sorry, miałem nie przerywać, co?
<laughs> Tak możesz się przywitać.
<laughs>
<laughs> A, może być. Znany ze swojego własnego kanału, na który oczywiście zapraszam. Jest to Bodzio po prostu, prawda? Bo tak patrzę na ten kanał i jest, jest Bodzio i pod spodem jest małpa Bodit.
Tak, kanał Bodzio.
A, bo to jest Instagram. No, tam też zapraszam. Wcześniej też na Wszystko Vlogu z Patecem i również zdobywca trzeciego miejsca na turnieju X N Tentaciona. I zobaczymy, jak mu pójdzie, czy lepiej niż Ganga Murun Murunowi. Wyzwałem cię na Unrankeda.
Dobra, dostałem już... Y, przyjmuję. Y, nie, nie przyjmuję, bo... Dobra, mam. To przyjmuję.
O, to miło z twojej strony.
Dobra. Aha, i dyszki w ogóle.
<laughs> E, tak, a nie mówiłem tego.
Okej. I, I co, umawiamy się, że podwalasz hetmana w trzecim, czy jak to ma działać?
No, ogólnie spróbuję podwalić Hetmana w trzecim, chyba że gra, zagrasz na tyle wkurzająco, że nie uda mi się. W sensie i tak go podwalę, tylko w jakiś sensowny sposób. No, znajdę jakiś.
No dobra, no to myślę, że ci pozwolę, żeby szybciej poszło.
<laughs> No nie. Akurat mi...
A co miałem? <laughs> A miałem z tym, czekaj, w sumie to czekaj, to czym mogłem? Pionem. No dobra.
Dobra, to... Nie graj skoczek F trzy, tak ci powiem.
No dobra, czaję.
<laughs> No bo chcia chciałem sobie zagrać C sześć, Hetman B sześć i Hetman bije F dwa, a tak to zablokowałeś mi diagonalię ruchem D cztery.
<laughs> Okej.
Nie, bo tam w ogóle...
Teraz zag- Teraz zagram F trzy.
No możesz. Bo w ogóle jak tam patrzyłem na ostatnią twoją partię, to tam widziałem D cztery, no to stwierdziłem, no D cztery to przynajmniej uda mi się Hetmana oddać, a to myk E cztery w pierwszym.
Dobra. <laughs>
Bo to jest najtrudniejsza część tego speedruna, to jest dramat, żeby oddać Hetmana.
No dobra, ja już mam ruszonego króla, roszada rozwalona, to ja... A, to jest dobra taktyka, widzę.
No masz przegraną pozycję już. Tylko jeszcze o tym nie wiesz.
Trochę tak.
Materialnie trochę odstaję, ale to się wyklepie.
A jak y, da się w ogóle ten? Mm, obliczyć jakby ile elo mniej, to jest brak hetmana? Nie, nie wiem, czy rozumiesz, o co pytasz.
Ile elo? Nie do...
No, no, że tak jakby, wiesz, że jeżeli komuś, co ma dwa tysiące elo, zabierzesz hetmana, no to on wtedy ma siłę tysiąc trzysta elo.
E, ogólnie istniało, bądź istnieje, aczkolwiek dawno tego nie widziałem w, jak, w jakiejkolwiek formie, na Chess kropka comie coś takiego jak e, handicap. I tam właśnie zabierano Hetmana na przykład, e, jak był, jak była duża, jak był duży odstęp rankingowy i to pewnie jakoś się sprawdzało, ale to zasadniczo było, była jakaś głupota, bo zazwyczaj bez tego Hetmana się po prostu przegrywało.
Mhm.
Mm.
No bo jakby taką stratę pionka to też dałoby się jakoś przełożyć, nie? Na, na, no, no, na przykład, wiesz, po prostu sparując ludzi y, o jakimś konkretnym elo na ludzi z no, niższym trochę elo bez pionka i zobaczyć, gdzie, gdzie się to uśrednia, ta, ta, ta liczba wygranych. I wtedy by można było zobaczyć, że na przykład brak pionka to minus trzysta elo, nie?
Mm. No tak, no tak w sumie trochę staram się to sprawdzić, tym, że oddaję ciągle Hetmana i jak widzisz już, już doszedłem do rankingu dziewięćset osiemdziesiąt.
No, tysiąc. Ty, no to mega w sumie.
Aktualny bilans, kurczę, nie wiem czym to zbić, czy pionem, czy skoczkiem. Aktualny bilans to tam jest chyba czterdzieści pięć wygranych i dwie porażki. I, ale jedna porażka to w ogóle tragedia, bo przegrałem, y, jak już doprowadziłem do wieżówki.
Czekaj, co? czterdzieści pięć wygranych?
No. <laughs> Śmieszni są ci ludzie na low, na low elo.
Ale ty mówisz serio, czterdzieści pięć wygranych bez Hetmana?
No.
Okej, okej, nie no, bo to mi się wydaje, no, a normalnie masz jakie elo?
Na Chesscomie między...
No. No.
Czekaj, próbuję się skupić. Bo nie wiem, czym to bić. Na Chesscomie między dwa dwieście a dwa czterysta. To... No, jestem to...
dwa dwieście, dwa czterysta, no okej.
Jest, jestem trochę słabszy od Bartka. Dobra, biję pionem. Zgubiłem.
Okay. Wow, ale to i tak, kurde, wydaje mi się to mega wysoko. tysiąc elo bez Hetmana. No bo Hetman to jest, no to jest kurwa dużo, <laughs> nie?
No to jest strasznie dużo. Ja mam takie X D jak akurat.
No, to wow.
No już jest odcinek na kanale, to jak z Gangamurunem się udało, to trochę w to nie wierzyłem. Bo to jest takie bardziej sprawdzenie, znaczy pokazanie widzom, jak powinno się wygrywać, jak ktoś nie ma Hetmana. A tu coś nie wyszło jak na razie. Nie no, ale ogólnie wydaje mi się, że taka seria jest dość ciekawa i dość oryginalna, bo nie wiem, w Polsce nie widziałem nic takiego. A nawet za granicą, na, nawet za granicą wydaje mi się, że widziałem to u, Hi-, u Hikaru, ale on, ale on oddawał za figurę.
Nie, no myślę, myślę, że spoko.
I nie wiem, czy gdzieś jeszcze coś było. Na tyle nie oglądam, więc nie wiem.
Jak myślisz, ile elo dobijesz?
Mm, cicho liczę na tysiąc czterysta.
tysiąc czterysta, ja dupcę.
No, trzeba wysoko mierzyć, żeby mieć z czego spadać. Ale jestem ścieśniony w tej pozycji.
No, no powiem szczerze, raczej no źle bym się poczuł, jakbym <laughs> przegrał z przewagą, przewagą Hetmana. E, także no, hmm, raczej się dosyć pewnie czuję, nawet na kogoś dwa trzysta z taką przewagą.
Nie no, dwa trzysta to nawet nie jest duży ranking zasadniczo.
No nie no, no różnica rankingu dużo mówi, nie?
No, tak, tak.
<clears throat> To, to na tej podstawie można ocenić, czy, czy się wygryw, będzie wygrywało, czy przegrywało.
Tak, żebym miał się czuć pewnie z kimś, znaczy pewnie, może to za, za duże określenie, ale tak, że dałoby się grać, to myślę, że strata, nie wiem, skoczka albo gońca ewentualnie na twoim rankingu mógłbym mieć maksymalnie.
No, no.
Tak to, a tak to raczej <laughs> nie wierzę w rzeczywistość, w której nie wygrasz, szczególnie, że na razie na razie moje figury nic nie robią i stoją w miejscu.
Dobra, schowam se króla, bo...
Bo się boi.
Nie wiem. No właśnie nie, no jak ma się przewagę, to się powinno nadupcać, ale... Ach.
Nieprawda, jak ma się przewagę, to na spokojnie. Yy.
Wymieniać, wymieniać i ten...
No to, no to akurat prawda. Miałeś nie dojść do tego wniosku. <laughs>
Nie, no to zawsze, jak tylko zdobędę przewagę piona, czy no i daj Bóg figury w gierce, no to, to od razu nadupcam do wymiany.
No ta, uproszczenie pozycji i elo.
No.
Do tego moje figury <laughs> stoją na ósmej, siódmej linii. Niestety problem polega na tym, że też dość szybko grasz, przez co nawet atutu czasowego nie mam.
Czasowego. Nie, nie, ja tylko udaję. Y, Ja cię zagadywałem specjalnie, żebyś stracił czas, więc y, tu akurat się udało.
Nie no, o to chodzi. W sensie mi to tam, czy mam minutę na zegarze, czy, czy dziesięć, to niewiele zmienia, <laughs> szczerze mówiąc. Nawet czuję się pewniej z minutą na zegarze.
Hmm.
Bo akurat jestem buleciarzem raczej.
Y, Ile w bulecie masz?
Mm, no aktualnie akurat spadłem, bo, yy, bo gram tragedię. Spadłem na dwa dwieście dwadzieścia powiedzmy, ale pik tam miałem dwa czterysta czterdzieści, coś w tym stylu.
Mhm. Ty, co ja zrobiłem?
Uuu, podoba mi się ten ruch.
No dobra, dobra, ale warto brać wieżę? Okej, bierzesz.
Znaczy, <laughs> czy warto? No mam przegrane niezależnie od tego, co zrobię.
No, no wiem, ale na przykład ja bym się zastanawiał, czy wymieniać gońca za wieżę. W sensie inaczej, no nie jest to dla mnie obvious, że się powinno brać w takiej sytuacji, nie? Bo to jednak figura mniej.
No, no zawsze zależy od pozycji.
Wiadomo, wiadomo, że z wartością, ale no, no tak, tak, tak.
No ale potrzebuję czegokolwiek materialnego w ręce, żeby jakkolwiek konkurować. A i widział. No i trochę ruch, ruchów mi brakuje.
Tak, tak, teraz zobaczyłem.
Niestety, niestety muszę z bólem serca wymienić wieżę.
Dobra, dobra, ja wiem, że ty chcesz, żebym wymienił.
To nie wymieniaj.
No nie wymienię.
Aj. <laughs> E, nie no, w sumie to mi w miarę obojętne było, czy wymienisz, czy nie. Bo równie dobrze, e, równie dobrze mogę zrobić tak i tak.
Wiem, wiem, bo i tak ci skoczek. No dobra, dobra.
To wszystko wyliczone było osiem razy, zanim pomyślałeś.
No pewnie tak.
Ja akurat nie.
Różnicy elo, różnicy elo nie przeskoczysz.
No wiesz, niby się mówi, że straty hetmana też się nie przeskoczy.
A, nadal podtrzymuję, że się nie przeskoczy. <laughs> Dobra, tu wisi, tu ten.
Gdzie, gdzie ty tym hetmanem na B dwa? I co ten hetman tam robi?
Dobra, dobra. No, zobaczysz za siedem ruchów. <laughs>
Szczęśliwa siódemeczka. A miałeś nie zauważyć tego skoczka. Kurczę, za dużo widzisz, nie podoba mi się.
Nie no, no w jednym ruchu straty, no tam akurat co zrobiłem.
No.
Też się zagadałem.
Tak, a, a skoczek H cztery na D cztery jak wisiało, to, to też w jednym ruchu, wiesz.
No, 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 no to mówię właśnie, że to się zagadałem tylko. A tak, to to ten, to, to przecież no, jeden ruch na dyszce.
No i zagadał się sam ze sobą.
<laughs> Chociaż na turnieju miałem takie, na turnieju miałem takie akcje, kurde. Ale to ze stresu. No fajnie ci ta wieża stoi, powiem.
Mm.
No.
Możesz mi naskoczyć.
O, o, a ja mam kawał szachowy.
O nie, boję się.
Nie. Jest... Znaczy, no dobra. No wysokich lotów też nie jest, ale... No... Czekaj zaraz, na twoim ruchu. Yy, tu, tu, tu. No nie.
No to ja ci zacznę opowiadać historię. Niestety tą samą, co opowiadałem Gangamuru, Gangamurunowi, czy to da się skrócić. Bo nawet już używałem moich potężnych umiejętności wygrywania bez hetmana, bo jak byłem na Mistrzostwach Europy, to tam grałem z jakąś dwójką, czy coś w tym stylu. I normalnie bez hetmana <laughs> się wygrało.
No.
W sensie najpierw się podwaliło kiedyś tam. No, ale później się wygrało normalnie.
Lol, no. No.
I tak samo... I, i tak samo na innym turnieju też bez hetmana. Z, z jakimś młodym chłopakiem. Też się wygrało, więc śmieszne. To w ogóle najlepsze zwycięstwo, wydaje mi się. Jak tak totalnie ma się przegrane i później myk.
No, no, to- ale to kurna, to już musieli nieźle <laughs> myśleć, że wszystko już wygrali, żeby aż tak podwalić.
Nie no, najbardziej mnie rozbawiło, jak grałem, grałem z tą dwójką i ogólnie poległem totalnie w Karokanie. Zagrałem jakieś totalne głupoty i no miałem przegrane po, po debiucie. Król rozwalony, tam musiałem chyba wieżę oddawać czy coś w tym stylu.
Mhm.
Zagaduję sam siebie, not smart.
No, trochę tak.
Ale ten hetman nie podoba mi się.
A, a co? <laughs> Pioneczek niedarmowy, co?
No dobra. To zrobię tak. I, <laughs> i, I na koniec powstało takie coś, że ja miałem bodajże dwa piony, gdy przeciwnik miał bodajże hetmana i wieżę, czy tam, czy tam nawet hetmana, wieżę i skoczka, jakieś piony.
No, zrobiłeś, zrobiłeś, fajnie zrobiłeś.
I naprawdę nie wiem, jak on to zrobił, ale doszedłem tym jednym pionem. On podwalił wszystko i to wygrałem. <laughs>
No. Uwielbiam takie, taki, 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 taki comeback, tak nawet sam już nie wierzysz, że to, że to ma szansę zadziałać.
No i tak chamsko się jeszcze nie poddajesz. Dwa piony kontra, kontra jakieś osiemnaście punktów na szachownicy.
Haha.
Albo też jak byłem na Mistrzostwach Europy, to mm, grałem z gościem, że miałem, że podwaliłem figurę. Coś za dużo tych podwałek robię. E, I grałem do końca i mi po partii powiedział, bo tam na Mistrzostwach Europy gra się podwójne rundy. I mi, i mi powiedział, no i było warto grać tak do, do końca. A ja takie, no zawsze warto grać do końca. Po czym w kolejnej rundzie zaś podwaliłem. Grałem do końca i wygrałem. <laughs>
Oj, piękni tacy. Piękne. Jezus, ja też. No tyle, co ja na turniejach popodwalałem w swoim życiu.
A powygrywałeś coś?
Tak. Jakąś tam półkę pucharów mam, nie? Ale to takie okręgowe, osiedlowe.
Byłeś,
Dobra, wracamy.
Byłeś kiedyś na jakichś Mistrzostwach Polski, czy coś?
Mm. Mistrzostwa Polski. Poczekaj, bo ja się ruszę tu. Aha, to ty mi tu, ja tu. Ty tu. Aha, to tu nie mogę. I tu też, i tu się muszę cofać. No dobra.
No, nie możesz bić.
A jak mi to powiedziałeś, to się teraz zastanowię, czy nie mogę.
Na szczęście...
No, y, chyba byłem kiedyś na Mistrzostwach Polski, ale no bo czekaj, bo ja byłem w katolickim klubie, na pewno byłem chyba na katolickich y, Mistrzostwach Polski.
Yy, katolickie? Kojarzę ministranckie.
Albo, czekaj, y, Mistrzostwa Polski Szkół Katolickich, no coś takiego.
<laughs> Pół katolickich?
Szkół katolickich, szkół katolickich.
<laughs> A szkół, okej. Się, się zacząłem zastanawiać, co to pół, półkatoliccy.
No, no. Y, no, no, ale no to, to wiesz, to ja sobie tak, no z Dudą grałem, nie, bo to mój rocznik i raz chyba remis miałem w życiu, ale potem to chyba jak miałem osiem lat i on miał osiem lat. Ale potem to on, on, on nie przestawał grać w szachy, a ja, wiesz, poznałem komputer.
<laughs> I poleciał w melanż. Kurczę, mam, przegra mam przegraną pozycję.
Nie no, nie wiem, czy z Dudą miałem remis. <clears throat> Chcę, chcę to tak pamiętać, ale teraz patrząc na jego poziom, to raczej, raczej chyba nigdy z nim nie, nie zremisowałem.
<laughs> No ja ostatnio też. Yy, to zna znaczy, wiedziałem, że byłem trzy razy na Mistrzostwach Polski, tylko jak tam patrzyłem i z mamą, i z tatą na jakieś wyniki, no to...
To jest mój ruch! Ty, ja nie wiedziałem.
Znaczy jest twój ruch tak od, od, jest tak od dziesięciu sekund, więc, więc spoko.
Przysięgam, że nie wiedziałem. Okej.
Mm, ciekawy ruch, aczkolwiek nie działa. Ym,
No, nie działa, nie działa. Zobaczymy, co nie działa.
znaczy prawdopodobnie w jakiejś rzeczywistości w przyszłości zadziała, ale <laughs> nie od razu. Ale się zaplenia. Nieważne. Dobra, uciekam. Ja miałem powiedzieć, a, że byłem trzy razy na Mistrzostwach Polski i tego trzeciego razu nie pamiętałem, po czym znalazłem w końcu wyniki i byłem trzydziesty ósmy wówczas.
Ale jak nie pamiętałeś? Dlaczego? Bo byłeś tak mały?
Yy, nie, właśnie...
Czy byłeś pijany? <laughs>
<laughs> Ja nigdy w życiu. Yy.
Odwieczne pytanie, pijany czy dziecko? No, nieważne, no.
O Boże. Yy. O, to jest ciekawe.
Mm, I dlatego nie pamiętałem o tym, bo zająłem trzydzieste ósme miejsce na czterdzieści osób. Co najlepsze, co najlepsze byłem wtedy, byłem wtedy w moim piku rankingowym.
O kurde. No.
To miałem wtedy tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć FIDE. Czyli najwyżej w życiu, no i, te, i wtedy dostałem minus sto oczek elo.
Lol. Dobra, bo ty mnie zagadujesz!
Zupełnie nie wiem, o co ci chodzi, ale tik-tak, tik-tak, półtorej minutki.
Tragedia, tragedia.
Co to jest za ruch?
Co, co to jest za ruch?
No, właśnie też się zastanawiam. <laughs> Co on robi?
Bardzo dobry.
Mm.
Dużo rzeczy. Tu jakby... Czego on nie robi?
Kurczę, boję się tego ruchu. <laughs> Zaraz się okaże, że coś mi grozi, czego nie widzę. A co jak cię opluję i zbiję piona? Bo nie wiem.
Eee, no to przegrałeś gierkę, nie? Nie, no to, to jest tak zwany trash talk.
Na taki liczę. Na razie to masz minutę dwadzieścia, więc...
Dobra!
Oj, chyba dochodzę.
Aha, tu...
Unlucky.
A czemu jak... Co... Aha, i tu mi podwalisz.
O nie, skoczek tu jest.
Dobra, weź mi nie gadaj takich głupot, bo takie podwałki na dzieciaka to se możesz robić, wiesz. Dobra, ja tu i tu, tu se styknę.
Kurde, najgorsze jest to, że nie zauważyłem, że Hetman może to bić. O kurde, co znalazł. A to trochę...
Dobra, mam minutę, to <laughs> teraz, teraz od razu spoileruję, że będę trochę mniej mówił <laughs> niż wcześniej.
No nie, no dla widza. <laughs> Dla tych pięciu widzów oglądających...
Hmm.
O kurde.
Dobra, teraz pięciu, a wiesz, w przyszłości jak się wyrobi marka, to będą wracali i oglądali stare filmy.
Ej, stary, bo mi mat grozi, what the fuck. Jak to, jak to się wydarzyło w ogóle?
No, ty wiesz, ty myślałeś, że co? Że co, że ja tu nad czym myślałem? Nad twoją opowieścią? Aha, tu tak się dzieje, a jak zagram tu, to co?
No myśl, myśl, myślę, że jest fascynująca. Hejterze.
Nie, no była. Aha.
I co teraz?
Dobra, biorę tak. No i co?
No to ja też biorę. O kurde. O skubaniec!
Haha.
No nie, no musiałem ryzykować. Ale kurczę, to...
Ej, dobra, czemu mi pokazuje zero błędów?
No bo miałeś przewagę Hetmana, zasadniczo losowe ruchy możesz grać i nie pokażę błędu.
Tak, i wtedy nie po... Aha, i nie pokazuje... z- Nie, no ty.
No, no bo ciągle masz wygraną praktycznie.
Tak? To tak działa?
No dopóki praktycznie Hetmana nie podwalisz, to...
Aha, bo to, bo, bo złe błędy robi jak, y, jako stracenie przewagi.
No jako takie giga stracenie przewagi, tak mi się wydaje.
Okej, okej.
Hmm. No dobra, no byłeś lepszy. <laughs> Masz jeszcze czas.
No, ale tam pod koniec, szczerze, zacząłem się pocić pod koniec, jak zobaczyłem, że mam minutę i w sumie ten piąć tam dochodzi. <laughs> No.
Kurde, ale że znalazłeś ten motyw z Hetmanem. Hetman H sześć, Hetman bije D dwa. No myślę, że, że inni zawodnicy by się dali na to skoczek bije D dwa. No bo fajny motyw.
Totalnie, totalnie. Szczególnie, że była minuta na zegarze, ale coś mnie, wie... No ja też bym się dał, nie? Jutro byśmy grali tą samą partię, to bym tak schapnął, nawet się bym nie pomyślał.
No ale jak, jak ja mam gr- grać z gościem osiemdziesiąt osiem procent dokładności?
A, wiesz jak jest. Nie no, ale faktycznie tak patrzę, to, to każdy... O! Z wykrzyknikiem ruch. <laughs>
<laughs> Wow. O, Hetman H sześć, jedyny ruch, tak? Jedyny?
No. Nie, nie wiem.
No jedyny. Jedyny dający wygraną białym. Śmiesznie, że udało się doprowadzić do takiej sytuacji.
Czekaj, jak jedyny dający wygraną?
No, Hetman...
Ten H sześć?
No? Nie...
A to jakbym zagrał załóżmy skoczka, to co? To nagle jest dla ciebie, ty!
No.
O kurna. To ja byłem aż tak y, o, o śmierć się otarłem?
No bo mu... No, wieża, wieża bije H cztery. No i pewnie w równej pozycji bym, bym to wyciągnął, co nie? Doświadczenie czy coś.
Ja dupce.
<laughs> Ajaj, ale ból dupy, tak blisko.
Ty, no, a ja teraz sobie, wiesz, to jest... Jak, jak dowiesz się, że, że mogłeś zginąć tego dnia. Dobra, nigdy w życiu się nie dowiedziałem, że mogłem zginąć, ale tak sobie wyobrażam, że mógłbym się poczuć. Pyk, dobra. Nie, no to wszystko z góry zaplanowane od pierwszego ruchu było.
Nie no, ale tyle pułapek ci założyłem i w żadną nie wpadłeś.
Aj, no ogląda się TikToka, pułapki szachowe.
Ale tam masz tylko debiutowe praktycznie.
Nie, no wiem, tylko debiutowe właśnie. A jak mnie wkurzają takie... Jezus. W ogóle to szachy powinny... Basic koncepcja szachów to powinno być dziewięćset sześćdziesiąt. Te Fischera.
Trochę się zgadzam.
Bo wtedy, wtedy nie ma jakichś przygotowań tego, czysta poezja, czysty skill.
No, ja, ja mam trochę takie podejście, że ogólnie to powinno się wszystkim szachistom wymazać pamięć i żeby po partii już nie pamiętali o tej partii, albo coś w tym stylu, żeby nie zapamiętali tych ruchów debiutowych wrąbanych, bo cisną dwadzieścia ruchów debiutowych. I to jest nudne.
No, to jest przerąbane.
Dlatego nie umiem debiutów. <laughs>